Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z tej przepięknej gry Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa. Po tak dużej przerwie, po, przepraszam, po tak długiej przerwie wróciliśmy do tej gry. Jeszcze mam ten mój stary nick, Tosia Gaming. A i w ogóle zanim zaczniemy, z góry przepraszam za mój głos, ja bym seplenił niewyraźnie mówił, no bo mnie, mam chrypę, a po drugie byłem u tego dentysty. E, idziemy, mieliśmy iść chyba tutaj, nie? No dobra. Tryb pilny. Witaj ponownie, mamy tu niemałe kłopoty. E, tak, to mieliśmy zrobić. Mam dla ciebie ostatnią misję treningową, to duża sprawa. Gdy rozmawialiśmy o prezencie, prosiłem o duży, chrup, chrupiący placek, a, ale y, szalony Dave zrozumiał, że chodziło mi o dużego, chrupiącego pirata. Jeśli uda ci się pokonać tego pirackiego czempiona, otrzymasz status agenta. Zadanie nie będzie łatwe. Pirat zwie się Kapitan Hook i jest naprawdę wielki. Pokonaj go, a dołączysz do elity. No spoko. Mroźne jezioro. To jest ta mapa z tych... Z tych ogrodowych bitw. No wezmę sobie tego, o którym grałem. Czemu by nie? Dobra. No i dobra. I jesteśmy tutaj. I teraz muszę wybrać kilka. Dobra. Kukuryc. Yy, pożeracz. I... A tutaj. A jeszcze mam kilka postaci, których nie zdobyłem na odcinkach, ponieważ po prostu grałem sobie tak o po nagraniach jeszcze i spróbowałem ogarnąć resztę tych prób Gnomusa, ale nie udało mi się. Jak tylko otworzę ratusz, to będą filmiki. Jak będę miał czas oczywiście, nie? Obroń. No dobra. Mm. O, dobra, są. Okej. O Boże. Ja, ja muszę nad y, aimem popracować, bo ja mam taki aim słaby się teraz. Co to jest? Oni tam nic nie bronią. Y, oni ten. Znaczy ja muszę popracować nad aimem, bo ja tu nic nie, nie trafiam w ogóle praktycznie. Cukierki zamieniają się w kamień. O nie. Ja wiem, że to jest za misja. Nie będę udawał, że nie wiem, o co w tym chodzi. Bo wiem, że to jest za misja. Już teraz się przypomniało mi się. Jak to jeszcze na konsoli przechodziłem. Ale piękne czasy. Gra grałem w grę po prostu dla fanu.
I nawet nie sądziłem, czy teraz też gram dla fanu, ale nawet yy, nie sądziłem, że jeszcze będę to nagrywać kiedyś. A i do końca tego miesiąca dobijamy czterysta subów, także jak chcesz, to możesz pomóc w dobijaniu y, tych subów. Y, ciebie to nie kosztuje, a ja się cieszę z każdym jednym subem, którego dostanę. Bo ostatnio przybyło mi ich nawet dosyć sporo. Jak patrząc na to, że przez długi czas w ogóle nie dostawałem subskrypcji, no to to już jest fajne. Yy, tu idzie ostatni podejrzę. Tak. I to teraz będzie. To on się już... Tak! On już się pojawił. Kapitan Hook. O kurde. To jest ten, to jest ten boss, z którym walczyliśmy chyba w ostatnim odcinku z tej gry. Dobra, full magazynek w niego. Dobra, lecimy. Nie! To jest jego śmieszna klątwa. To trzeba jakoś zdjąć, tylko nie wiem jak. Eee, pokonaj przeklętych... Cze? Zombie? Czy co? Chyba tak. Aha. Muszę pokonać po prostu przeklęte zombie. No. W nogi go strzelajcie, dobra. I teraz znowu full magazynek w niego. Dobra. Ehm. I teraz bombka. O kurde. <coughs> Przepraszam za kaszelek. Co to jest? Jakaś znowu jest klątwa. Gdzie on teraz jest, ten przeklęty zombie? Tu są teraz dwa. A dobra, no. Potem chyba będą trzy. Się tak zaraz zdziwiłem, bo zapomniałem akurat o tym, że się respią te zombie. O tym, o, o tym serio zapomniałem. Dobra. No dobra, jeden dead. Jednak nie? Już tak. Teraz tego, tego drugiego trzeba z, e, pokonać. Dobra. O, o, dobra. Zjedz tą bombkę już. Nie!
Dobra, już. Nie, bo ja takie... O kurde, ej! A dobra, nie. To on, ja myślałem, że my, że nam ogród tak niszczą, czy co to tam mieliśmy bronić, tego cukierka całego śmiesznego. A to on tak obrywa, to dobrze. Dobra. Full magazynek po raz kolejny w niego. Niech to staje ze swoje, nie? No znowu to jest jego ta klątwa. Se magazynek w niego wywalę, to znowu klątwa jest. O, piąty poziom. O nie, nie, nie! Idź mi stąd! Ile? Ta, teraz trzy są, no. Wiedziałem, o! Kolega teraz fantasy gra. Szybko go, bo tu jest mało czasu. Ej, halo, wszyscy. Mało czasu jest. Dobra, minuta. Gdzie jest ten, jest jeszcze jeden ten śmieszny zombie? Tu jest jakiś niewidzialny, a nie, dobra, on jest tam. A, em, i nie wiem, pewnie was to nie interesuje, ale powiem, że ogólnie mm, moim ulubionym yy, roślinką z tej gry jest toksyczny groszek, a moją ulubioną yy, zombiakiem jest Imp Z siedem. A czemu mówię o tych rzeczach? Bo w sumie dawno nie nagrywałem i, i nie, nie wiem, nie, nie wiem o czym gadać. I tak po prostu powiedziałem. Żeby was też nie zanudzić samym gameplayem, nie? Bo nie, nie tylko na tym to polega. Ale to chyba to, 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 to już tylko koniec. Tylko pewnie teraz będzie jeszcze jedna klątwa i pewnie będą jakieś... Nie, już na pewno nie będzie klątwy. No, dobra, łatwo z nim. S? O. No i mamy. Klątwa odporność. No i goat. Komandor Kukur. <coughs> Przepraszam. Komandor Kukurys ma najwięcej killi. X D. Dobra, chyba już nas teleportuje. Dobra, mamy to. Ukończono. Został wykreślony z listy. Boss pokonany. Ile z to kasy zarobiliśmy? piętnaście koła, no. Eee, ta. W sumie nie tak mało, nie? Zaraz zobaczymy, e, ile nam jeszcze brakuje kaski, żeby kupić ten pakiet fenomenalnych postaci.
Mm. Dobra, mam u niego kolejne zadanie. <coughs> Nie no, ten kaszel mnie dobije. <coughs> I teraz jakie jest zadanie u niego? Udało ci się, dobra. E, witaj agencie. Co on tu? Gratulacje, ty jesteś teraz agentem liść. I co, co mam teraz zrobić? A, po prostu chyba to będzie taka misja, że pokazuję, że jestem agentem, czy coś w tym stylu. Gdzie? A, ja to po prostu stoję. No dobra, spoko. I ziewam. I to jest to cała misja? I co on tu jeszcze będzie teraz mi gadał? Yy, wygląda, że radośnie, no spoko. Jo, to mam tą nieskończoność. Zobaczę, o co tam chodzi. Ale tej misji nie będziemy robić teraz. Tylko po prostu zobaczę, o co nie chodzi i sobie pójdziemy do zombiaków zrobić jakąś misję. To żeby ten odcinek nie, nie był za długo trwał. Dobra. To jest jakiś, nie wiem, co to jest. Mm, ładuje nas gdzieś. A to jest to, dobra. Gnomy i tak dalej. No dobra, ale tą misję, bo już w sumie powiedziałem, że zrobię sobie jeszcze u zombiaków, ale to będzie trwało za, za długo. Tą misję skończymy sobie w następnym odcinku. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie lajka i suba. Dziękuję wam za oglądanie i yo, cześć i siema.